Cześć, witam Cię w moim vlogu. Dzisiaj opowiem Ci o takich 5 walutach życia, o których warto wiedzieć, które ja sobie gdzieś tam wypisałem. Oczywiście większość ludzi, to jest mniej więcej tak, że większość ludzi myśli sobie o tym, z czego będą żyli na emeryturze. Głównie myślą o tym, żeby odłożyć pieniądze, kupić nieruchomości, które będą pracowały na nich na emeryturze, a ja uważam, że zapominają o wielu innych czynnikach, które będą im przydatne i pomocne, nie tylko sama kasa. Więc oczywiście pierwsza waluta życia to są pieniądze, czyli odkładanie pieniędzy na emeryturę, mądrze inwestowanie tych pieniędzy, tak żeby pracowały na ciebie, no bo mniej więcej będziemy mieli emerytury tyle, jest to około 40% tego, co teraz zarabiasz. Jak pracujesz na etacie na przykład, to możesz sobie to gdzieś tam policzyć, więc raczej albo będziesz musiał mocno zdegradować swoje potrzeby życiowe, albo po prostu mieć dodatkowe zabezpieczenie finansowe. No to kasa, myślę, że każdy myśli o tej emeryturze, żeby się zabezpieczyć finansowo. Druga waluta to jest taka nietypowa, to są mięśnie. Czyli na przykład ja sobie chodzę na crossfit i buduję sobie mięśnie. Dlaczego? Dlatego, że znaczy jakby nie zaczynałem od tego, bo po prostu chodziłem sobie na crossfit, żeby się lepiej czuć i zadbać sobie o zdrowie, ale waluta mięśniowa, dlaczego jest to takie ważne? No bo teraz sobie pomyśl, co z tego, że będziesz miał kasę, tutaj w ogóle w Calpe, w Hiszpanii, tutaj może jeszcze takiej tragedii nie ma, ale tam obok w Benidormie jest bardzo dużo osób, które są niesamowicie gdzieś tam z Wielkiej Brytanii głównie, bardzo, bardzo, bardzo otyłe. Jeżdżą takimi, jakby to powiedzieć, taki trochę wózek połączony z takim malutkim motorkiem, motocyklem, coś pomiędzy, nie? Taki rower na akumulatorki, który pozwala w ogóle im się przemieszczać, nie? I teraz jak sobie tak pomyślisz, być może ci ludzie są gdzieś tam na emeryturze już finansowo zabezpieczeni, no ale oni nie kupią sobie zdrowia, nie? Nie są w stanie za pieniądze, nawet jakby super jakiegoś trenera opłacili, no to przy takiej potężnej nadwadze to jakby te mięśnie nie są w stanie tego nosić, więc ci ludzie są praktycznie kalekami, bo muszą się poruszać w jakichś wózkach i tak dalej. I to jest głównie na własne życzenie w jakimś tam poziomie. Więc po pierwsze, za chwilę sobie powiem o trzeciej walucie, czyli o zdrowiu, ale ta pierwsza, druga waluta to jest waluta mięśniowa, czyli gdzieś ten tyłek musisz przenieść, więc jeżeli nie ćwiczysz, nie chodzisz, nie ruszasz się, nie budujesz sobie tych mięśni, no to później na stare lata będzie ci trudno się w ogóle poruszać, więc ktoś będzie się musiał tobą opiekować, a będziemy mieli już za parę lat potężny kryzys w służbie zdrowia, już teraz są problemy, dlatego że będzie nam się społeczeństwo coraz bardziej, będzie się stawało coraz starsze, będziemy mieli coraz więcej ludzi na emeryturze i coraz mniej ludzi pracujących, więc ten system zdrowia, ochrony zdrowia, ZUS i tak dalej, to wszystko się będzie rok po roku będzie się załamywało, będzie coraz gorzej. No i teraz musisz sobie zabezpieczyć, czyli jak masz tam jeszcze, powiesz sobie, a to dzisiaj nie pójdę na siłkę, nie będę pracował nad swoimi mięśniami, no to co z tego, że ty zarobisz tą kasę, jak później będziesz osobą zniedołężniałą, którą będzie trzeba, jakby nie widzę to radości życia, jak będziesz leżącą osobą, bo nie zadbałeś o siebie, o swoje zdrowie, o swój ruch. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie tylko dbać o kasę, ale też o tą walutę mięśniową. Trzecia rzecz to jest zdrowie. Czyli trochę jest to powiązane, ale tutaj mówiłem bardziej o mięśniach, o zbudowaniu sobie ciała, które ci będzie przenosiło, bo mało ludzi w ogóle o tym mówi, że pamiętaj, że później te mięśnie z wiekiem one zanikają, więc jak sobie tej waluty narobisz i będziesz miał jakiś tam poziom tej tkanki mięśniowej, no to będziesz tym starzał się, będziesz tą osobą, która jest w stanie chodzić, poruszać się i tak dalej. Jeżeli chodzi o zdrowie, to jest to chyba oczywiste. Czyli odżywianie, dbanie o to, co wkładasz do buzi, też ruch, który będzie dbał o twoje zdrowie. No bo co z tego, że będziesz miał kasę, jeżeli będziesz osobą schorowaną. Czasami tutaj, jak sobie tak chodzę, no i widzę te osoby, które na przykład, nie wiem, nie mogą się poruszać, bo są tak otyłe, mają problemy, siadają im stawy, to zawsze wtedy doceniam to, co mam. I ja mam taką filozofię, że ja cieszę się od już tam iluś lat, cieszę się jakby z każdego dnia, bo wiem, że największym darem to nie jest kasa, nie to, ile zarobię na webinarach i tak dalej, czy tam ile mam nieruchomości, ale największym moim bogactwem jest to, że wstałem, przeżyłem ten fajny dzień i przeżyłem go w zdrowiu. No bo jeżeli nie masz zdrowia, to żadna inna rzecz cię nie będzie rajcowała, nie będzie kręciła. I blisko zdrowia jest też zdrowie głowy, czyli żebyś na stare lata, żeby ta waluta ci, wszystkie te waluty ci działały i ta waluta finansowa, no to też musi ci działać głowa, czyli różnego typu rzeczy, które będą cały czas się rozwijały, na pewno zero alkoholu, bo to też ci będzie psuło głowę i bańkę, też odżywianie, brak ruchu, jeżeli się nie ruszasz, no to też to wpływa na twoją głowę, na twoje zdolności poznawcze. Ja na przykład ciągle się uczę nowych rzeczy, na przykład teraz dyskomfortowo, znaczy komfortowo w jednej sytuacji, z jednej perspektywy, ale dyskomfortowo z tego, że jestem jakby zmuszony się nauczyć języka. Ja zawsze się lubię pchać w problemy, czy jak mam się czegoś nauczyć, to się do tego tworzę sobie takie warunki, które mnie do tego zmuszają, więc tutaj będąc w Hiszpanii, na przykład chodzę sobie na crossfit, bo tam głównie mówię po hiszpańsku, gdzieś tam w sklepach, ale cały czas się uczę, na przykład uczę się nowego języka, więc czytanie książek, uczenie się nowych rzeczy, robienie rzeczy, które są trudne, które są niedyskomfortowe, to wszystko będzie rozwijało twoją głowę, no bo też co ci z tego, że będziesz miał dużo kasy, że będziesz na emeryturze, jak nie będziesz w stanie kojarzyć faktów i głowa ci wysiądzie. Więc krzyżówki, czytanie, wiele osób właśnie starszych gdzieś tam sobie rozwiązuje krzyżówki. Ja na przykład się uczę jeszcze do tego języków, plus uczę się cały czas nowych rzeczy. No i też pracuję, więc jakby też nie widzę w pewnym sensie jakiegoś nie widzę sensu tego, że miałem przejść na emeryturę i jakby nie planuję tego, no bo to, co ja robię, na przykład nagrywanie tego vloga, to nie jest dla mnie praca, to jest czysta przyjemność. No i ta piąta waluta to jest waluta relacji, czyli poświęcanie rodziny, bliskich, czasu z bliskimi na to, żeby zarobić więcej pieniędzy. Więc jakby tutaj dużo mówimy o tym, że większość ludzi jest w stanie poświęcić zarabianie kasy, bo myśli tylko o tych pieniądzach w jakimś tam, no bo to jest jedyna rzecz, która często im wychodzi, i są w stanie poświęcić zdrowie, relacje właśnie bliskich. Jarek Talda, który gdzieś tam mi się też wyświetlił, multimiliarder ze Stanów polskiego pochodzenia, też właśnie to zrozumiał, że gonił za pieniędzmi, na przykład nie widział, nie doświadczał tego, jak jego dzieci się rosną, rozwijają, więc później urodziły mu się dwójka dzieci i jakby to był jego cel, żeby zobaczyć, jak dzieci rosną, jak wstają, jak chodzą. Więc waluta relacji. Jeżeli będziesz samotny na tej emeryturze, to czasami widzimy sobie, bo tu jest też do Calpe, do Hiszpanii też wiele osób przyjeżdża sobie na taką właśnie emeryturę, Skandynawów, Niemców, czyli mają jakieś tam bardzo fajne emerytury.
No i tutaj sobie żyją, no bo tam im zimno, nie? I często tutaj osoby starsze, jakiś pan 80 lat, no i sobie siedzi i je sam obiad. To też uważam, że jest potężna, potężna odwaga być samotnym, samemu i samotnym, ale myślę, że to jest taka najważniejsza w ogóle kwestia. Ja też po tam jakimś osiągnięciu sukcesów w różnych obszarach i finansowych, no to tym bardziej zrozumiałem, że to, co jest najważniejsze w życiu, to jest rodzina, relacje, pieniądze bez bliskich, pieniądze w samotności nie widzę, na pewno bym się do nich nie przytulił, na pewno bym nie czuł tego bycia z drugą osobą, więc uważam, że to jest w ogóle najważniejsze w życiu i też jakby mogę Ci z tej perspektywy powiedzieć bardzo ważną rzecz: nie poświęcaj nigdy bliskich dla rodziny. Wiem oczywiście, że powiesz, że nie wiem, że masz ciężko, że musisz ciężko pracować, że nie zaniedbujesz tej rodziny, ale to wystarczy tylko sobie zobaczyć tak na cyfrach, na co poświęcasz czas, bo niektórzy mówią tak, że dużo pracują, bo chcą zapewnić rodzinie coś tam, a się okazuje, że w weekend idą z kolegami się nachlać albo niby tam z różnymi pseudo-biznesmenami, bo muszą się napić, bo będą interesy robili, a to jest tylko wymówka. Często praca i ten pracoholizm jest tylko ucieczką, bo i tak nie masz żadnych efektów, albo nie masz większych efektów, a tylko siedzisz, żeby nie umiesz zbudować relacji z rodziną, nie umiesz tego zrobić, albo czujesz, że to przegrałeś, więc uciekasz w pracę, a nie ma, uważam, większej, ważniejszej relacji niż bliscy. Pieniądze są, albo ich nie ma, tam są różne sprawy z pieniędzmi, ale jeżeli masz kogoś, z kim możesz przegadać pewne rzeczy, masz bliską osobę, to uważam, że to jest najważniejsze, co możesz w życiu mieć. Nie? Czyli jeżeli masz taki głupi pomysł, albo to już się dzieje w twoim życiu, to uważam, że trochę mniej pracuj, bo to i tak pewnie nie, jakby ilość pracy nie przekłada się na wyniki, po prostu pracuj mądrzej, ale spędzaj czas z rodziną. Uważam, że zawsze to, że sobie nawet ponudzicie się z dziećmi, jest ważniejsze niż, bo niektórzy mają właśnie taką, wiesz, fobię, że mogliby teraz robić coś mega konstruktywnego. No tak samo jak ja, mogę ciągle nagrywać, tworzyć, mogę zrobić więcej webinarów, ale wiem, co jest dla mnie w życiu najważniejsze, więc jakby mega doceniam ten czas spędzony z rodziną. No i oczywiście nie myślę na takiej zasadzie, że to jest moja inwestycja na emeryturę, ale to już jakby dodałem jako taki punkt, że to jest coś, co tak naprawdę realnie w życiu ma sens. To są relacje z bliskimi. Też są pewne badania, że osoby, które mają bliskich, mają zbudowane relacje, to też żyją dłużej, więc jak ktoś jest biohackerem, a nie ma zbudowanych relacji, no to jakby odejmuje sobie ten główny czynnik, który wpływa najbardziej na długowieczność ludzi. Więc to są moje takie 5 walut, o których Ci chciałem powiedzieć, jakieś moje takie wnioski sprzed lat, bo większość ludzi myśli tylko o kasie, więc wierzę, że to Ci pomoże. Pozdrawiam Cię z Calpe. Tutaj w pierwszym komentarzu przypinam link do zapisu na mój newsletter. Newsletter Mirosława Skwarka, czyli na maila będę Ci wysyłał moje jakieś tam przemyślenia, wnioski, tipy, porady, lekcje odnośnie mindsetu, psychologii zwyciężania i fajnego życia. Więc tutaj masz w pierwszym linku w komentarzu link do zapisu na newsletter. Pozdrawiam Cię, trzymaj się, cześć.